Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest hierarchia wartości w sytuacjach granicznych. Omów zagadnienie na podstawie opowiadania, proszę Państwa, Do gazu Tadeusza Borowskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Ludzie często myślą o sobie jako o istotach szlachetnych i mocnych, które zawsze postępują właściwie. Jednak dopiero trudne sytuacje pokazują, kim naprawdę jesteśmy. Duża rola emocji i instynktów może nas bardzo zmienić. Przykładami, które to pokazują, są druga wojna światowa oraz epidemia choroby w powieści Dżuma Alberta Camusa. Podczas II wojny światowej w obozach koncentracyjnych, jak Oświęcim, ludzie byli traktowani bardzo okrutnie. O tym pisze Tadeusz Borowski w swoim opowiadaniu, proszę Państwa, Do gazu. Opisuje on sytuację, gdzie więźniowie musieli pomagać przy segregacji nowo przybyłych ludzi. Ci, którzy już byli w obozie, stawali się zdesperowani, chciwi i traktowali nowo przybyłych jak źródło zysku, zabierając im jedzenie czy kosztowności. W takiej sytuacji sprawiedliwość czy współczucie przestały dla nich mieć znaczenie. Liczyło się tylko przetrwanie. Inaczej ludzkie postawy pokazane są w Dżumie Camusa. Mieszkańcy miasta Oran zmierzyli się z epidemią, która odcięła ich od reszty świata. Główny bohater, dr Rieux, ryzykował życiem, by pomagać chorym. Początkowo sądził, że takie jest jego zawodowe zobowiązanie. Inny bohater, dziennikarz Rambert, najpierw próbował opuścić miasto, ale ostatecznie zdecydował zostać i pomagać. Ostatecznie wybrał dobro. Z tych przykładów widać, że w trudnych sytuacjach ludzie mogą zachowywać się różnie. Niektórzy stają się samolubni, inni wykazują bohaterstwo. Ważne jest, by pamiętać o ludzkiej godności, która powinna być nie tylko prawem, ale też obowiązkiem. Te historie pokazują, jak różnie ludzie potrafią reagować, kiedy znajdują się w sytuacji zagrożenia. Nie zawsze jest to reakcja, z której możemy być dumni. Często ludzkość nie uczy się na swoich błędach, co widać w ciągłych konfliktach i wojnach, które niszczą życie wielu osób.